Cześć, siemano wam wszystkim, tutaj Gospel. To już pewnie wiecie. Oczywiście zrobiłem intro, które zajmuje aż 10 sekund waszego życia. Zmniejszę je aż do parę sekund. Nie no, a tak na serio. Witam was w vlogu. Oczywiście pół godziny będę stękał, ękał i wszystko robił. Dlatego się muszę troszeczkę postreszać, bo muszę się w minucie wyrobić. Zaraz będę nagrywał, w zasadzie no, będę nagrywał GTA 5 Przygody Bartka w wojsku i ten, no, alternatywną historię. I tak, mówię, na jakiej to zasadzie będzie polegać. Pierwsze, to nie będzie to zrobione tak jak zawsze, że na przykład tam nie, no nie zawsze. Nie będzie alternatywnego zakończenia. Po prostu to będzie w piątym odcinku już. Jej! Ponieważ, no, nie chce mi się robić na nowo tamtej sceny, po prostu będzie ta scena zrobiona, jak on tam będzie, nie będę wam mówił, ale no, potem mam co do tego fajne plany, jak to wykorzystać. Oczywiście cała seria będzie remasterowana i potem z przygodów Bartka w wojsku zmienią się w przygody Bartka, albo tam przygody Bartka chyba w Los Santos, czy coś w tym stylu, po prostu zobaczycie w filmikach. Teraz druga sprawa, przyszłość kanału. I co z moimi poradnikami do San Andreas? Kończę z nimi. Kończę po prostu, jest pełno takich filmików. Do piątki raczej modów instalować nie będę, ponieważ łapnę bana. I już tak mam i teraz trzeci ban. Za co? Pierwsze za to, że cheatowałem. W zasadzie nie ja cheatowałem, bo to gościu rzucał mi kasę i dostałem bana. Ale druga sprawa to teraz drugi ban chyciłem za nic. No nie wiem, czy przez pomyłkę, no ale Rockstar się wypiera, że niby ten, poczekam do 28 tam września, to będzie gotowe. Ale tak, pierwsze co? Co w tej serii będzie? W tych przygodach Los Santos. No, Los Santos typowo. Zresztą piąty odcinek Przygodów Bartka już jest ostatni i to będzie chyba sezon drugi już. On tam będzie potem przeprowadzał tam, no, zamierzam robić jakiś taki remastered nieco i staram się już tak i tak pewnie się spytacie, czy będzie Minecraft? Nie, nie będzie Minecrafta. Nie lubię. <laughs> No oczywiście, no 2 minuty już ma to nagranie, a ja dalej stękam. Jakieś nowe serie, myślę, że Life is Strange, tylko wyjdzie piąty epizod. Myślę, że zrobię cały sezon tego, no, do 5 epizodów wszystko. Będę robił inne wybory, inne jakieś tam zakończenie może być. Obejrzymy, czy będzie zakończenie inne, czy te same. Czy tak jak w The Walking Dead. Propos The Walking Dead. Myślę, że nagram. Ale nie obiecuję, bo no wiecie, jak ja. Robię coś i nie kończę. GTA, czy nagram, czy zrobię jakiś let's play. Myślę, że chycę się GTA 4. Chociaż nie, bo GTA 4 ma tyle problemów, że same uruchomienie do głównego menu już jest no naprawdę ciężarem, bo a to kamera się rusza. No. Patch trzeba zgrać, zła optymalizacja. Druga sprawa. Seria z użytkownikiem Britfish. Tak, on ma kanał na YouTube, podam wam linka w opisie. I teraz tak. Tak, z nim nagram grę Herd, jakoś tak. Nie umiem wymówić tej nazwy, wybaczcie. I trzecia sprawa, i oczywiście taki sam fail jak nagrywam to już drugi raz, bo robię faile takie, że mówię druga sprawa to jest już piąta. Dobra, kolejna sprawa. O. Czy na przykład, nie wiem. Wiem, że mam zamiar nagrywać jakieś poradniki. Aha, tak, GTA 4. Jeżeli GTA 4 będzie się dobrze spisywało i jeżeli wszystko będzie działać, mam zamiar nagrać LCPDFR do GTA 4. I teraz myślę nad epizodami, gdyż z nimi jest mniejszy problem, a zresztą więcej samochodów jest, lepiej jest to zbudowane, lub w GTA 5. Lub GTA 5 Ups, no tak. Taką serię mam zamiar zrobić. Po prostu zrobię takie hobby The Walking Dead, tylko gorsze. Od razu gorsze. Po prostu, no, będę strzelał do zombie. Haha, ciekawy temat. Jeszcze muszę ogarnąć wszystkie te programy, bo to jest masakra. No dobrze, będę kończył. Aha, i czemu mnie tak długo nie było?
No proste. Bardzo proste. Pip. Byłem na wakacjach. No teraz koniec. Oczywiście teraz będzie nauki i teraz to sramy. Nie no. Będę teraz starał się nagrywać. No po prostu nie mam co nagrywać, no. Poradniki skończone. Może nie dokładnie, ale samymi poradnikami nie mogę jechać, no bo no to już jest praktycznie i GTA, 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 GTA. Nie. Pojawi się Assassin's Creed, pojawi się Need for Speed, jakiś tam, chyba Undergrounda 2, ale nie obiecuję. Hot Pursuit zrobiłbym. Jaka jeszcze seria? Myślę, że Super Mario Bros. Tego na NES-a. Myślę, że dałbym radę nagrać go. Tylko muszę emulator znaleźć taki dobry, który by nie ścinał. Aha, i z Szymoniksem jeden. Tak, od niego stara nazwa. Nie, Britfishem nagramy. Myślę, że tak za niedługo postaramy się nagrać Super Mario Bros. 3. Będziemy tam przychodzić i kto przegra, nagrywa Minecrafta. Tak. Albo Limbo of the Lost. Wiecie, taki krab. Nie no, ale chyba Minecrafta nagramy. No, ten, kto przegra w Mario, tam pierwszą planszę przegra, ma 5 żyć i przegra je, to w takim razie on będzie nagrywał. Ale jeszcze nic, bo jeszcze nic nie planuję, no bo muszę dogadać się z Britfishem, czy będzie chciał takową serię nagrać, czy raczej ma zamiar jakieś swoje serie. A ja was żegnam. Szczała. Wiem, skopiowane od innego youtubera. Cześć.